Właśnie znajduję się na wiadukcie bez dojazdu. Chociaż czy faktycznie nie ma on już dojazdu? Właściwie od jednej i od drugiej strony byśmy tutaj już dojechali samochodami, ale trwają jeszcze ostatnie prace wykończeniowe. Kiedy to będzie oddane do użytku, jak teraz wygląda w czerwcu 2025 roku, to wszystko w dzisiejszym materiale. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Warszawskie Inwestycje. Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam już teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak tam wygląda budowa wiaduktu bez dojazdu, a właściwie jak wygląda budowa dojazdów do wiaduktu bez dojazdu, który w praktyce ma już dojazdy, ale będzie jeszcze obchodzić 12 urodziny bez dojazdów. Ale dobra, do wszystkiego, o wszystkim w dzisiejszym materiale Wam dokładnie opowiem i najważniejsze, co możecie zobaczyć na tych ujęciach, to wiadukt właściwie już jest, jeżeli chodzi o całe dojazdy z jednej i z drugiej strony. Jakie były założenia tej inwestycji? No, proste. Dobudowa dojazdów do wiaduktu, który powstał w tym miejscu już prawie 12 lat temu, bo sama obwodnica w tym miejscu była dana do użytku mniej więcej wakacje właśnie 12 lat temu. No i co bardzo ważne, w tym miejscu powstał wiadukt z przejazdem po jednym pasie w każdym z kierunków, drogą rowerową, która była ciągła zrealizowana i chodnikami, które były donikąd. No i teraz wybudowano najpierw od strony Ursusa dojazd, jak widzicie w tym miejscu, po jednym pasie w każdym z kierunków, podwójną ciągłą, oświetleniem, z nową drogą rowerową, nowymi drzewami, barierkami, z nową skarpą i również z samym chodnikiem. To był jeden z elementów i to się wszystko łączy z tym rondem, które zostało w tym miejscu wbudowane jakiś czas temu. Obok samej pętli autobusowej w tym miejscu Ursus Niedźwianek. Natomiast drugi element to była dobudowa dojazdu od strony Piastowa. Tam trochę trudniej było do zrealizowania, chociaż za większość kosztów i tak poniosła je Warszawa. Piastów projektował, Warszawa budowała, jeżeli chodzi o podział kosztów, z tego co pamiętam. Natomiast problem był taki, że trzeba było to wybudować w miejscu, gdzie trzeba było zapewnić też dojazd do posesji na dole. No i w związku z tym po drugiej stronie mamy, owszem, po jednym pasie w każdym z kierunków drogę rowerową, która była nieruszona, nowe odwodnienie i nowe oświetlenie, nowy chodnik i skarpę. I to dosyć potężną, bo w tym miejscu mamy de facto ściankę oporową, na której cała ta nowa część, jeżeli chodzi o jezdnię i chodnik, się opiera, a na dole jest zrobiony dojazd. Dojazd jest zrobiony w dosyć ciekawy sposób, bo to nie jest takie proste, jakby się wam wydawało. To nie jest tak, że po prostu ten dojazd jest w najprostszej trasie, czyli po prostu podjeżdżamy od strony wiaduktu, bo tam są już posesje i właśnie do tych posesji ma być zrealizowany dojazd, więc dojazd jest na okrągło przez cały Piastów dookoła całej obwodnicy, czyli z przejazdem pod wiaduktami, wzdłuż linii kolejowej, budując nowe ulice, I tu po prawej stronie chociażby też nowy dojazd. W skrócie dosyć dużo w tym miejscu nowych elementów musiało być wybudowanych, żeby w praktyce można było zrealizować to wszystko, jeżeli chodzi o tą inwestycję. W praktyce jeszcze więcej wydano pieniędzy, żeby wybudować te po prostu wszystkie te dojazdy, zamiast móc to sensownie zrobić w trakcie samej budowy obwodnicy. Do dziś nie rozumiem, czemu to w praktyce nie zostało zrealizowane, pomijając podziały, jeżeli chodzi o Warszawę i Piastów, no bo to był największy faktycznie wtedy problem. Co bardzo ważne, wszystko jest już właściwie gotowe, ale prawie wszystko. I zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. W praktyce są płotki, są betony od strony Warszawy, od strony Piastowa jest płotek, który jest przeniesiony, właściwie przesunięty i wszyscy już chodzą i jeżdżą rowerami po tej nowej konstrukcji. Samochody oczywiście nie mają możliwości przejazdu, ale poza tym to wszyscy już korzystają z tej konstrukcji. Jak możemy zobaczyć chociażby w tym miejscu mamy nowy chodnik, który właśnie jest wytyczony wzdłuż tych działek, które mają ten nowy dojazd. No i tu powstała nowa część ulicy, której w tym miejscu była, ale nie była asfaltowa bynajmniej, czyli Szarych Szeregów. I z niej właśnie jest wyjazd w tym miejscu w formie dojazdu do posesji, nowe chodniki. No i co bardzo ważne, ulica Szarych Szeregów właśnie ściągnie w tym miejscu wzdłuż linii kolejowej i jest też oświetlona, no i ma drogę rowerową obok torów. Co ciekawe i co według mnie na minus na razie jeszcze, nie ma żadnego płotu, który by dzielił część kolejową od części samej jezdni, więc wejście w tory jest bardzo możliwe, łatwe i w tym miejscu. Natomiast sama droga rowerowa jest znikąd donikąd, pomiędzy jednym a drugim dojazdem i właściwie ona to jest jednym wielkim teleporterem pomiędzy niczym a niczym. W przyszłości ta droga rowerowa wraz z ulicą asfaltową w tym miejscu ma się ciągnąć i do stacji w Piastowie, i do stacji Ursus Niedźwiadek, i może nawet do samej stacji Ursus. Natomiast na razie w praktyce no jest donikąd. Także jest to po prostu zrealizowane jako dojazd. Dobrze, że z klasą, bo jest to droga, która ma faktycznie dwa pasy w każdym z kierunków, ma nawierzchnię asfaltową, jest w pełni utwardzona z chodnikami i oświetleniem i odwodnieniem. Natomiast to, że nie została jeszcze nigdzie dalej teraz przeciągnięta, to jest pewnego rodzaju problem, ale domyślam się, że w przeciągu najbliższych kilku latach ten teren będzie się jeszcze bardziej urbanizować, tutaj te ulice faktycznie będą realizowane i będą powstawać, jeżeli chodzi o te wszystkie przestrzenie. Natomiast faktycznie jest to taka trochę droga znikąd donikąd i domyślam się, że droga rowerowa w tym miejscu nie będzie mieć oznakowania poziomego, w związku z tym, że po prostu by de facto bardziej robiło więcej problemów prawnych, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w tym miejscu, niż by pomagało. Także takie ciekawostki. Jeżeli chodzi o samą przestrzeń obok, widzimy, że trawka jest ładnie też przycięta, jest cały czas ten teren monitorowany. Mamy oświetlenie też na nowym skrzyżowaniu w tym miejscu, które zostało zrealizowane na skrzyżowaniu z ulicą Wincentego Witosa. No i co bardzo ważne, właśnie w tym miejscu mamy też nową nawierzchnię asfaltową, również zrealizowaną pod samymi wiaduktami obwodnicy w tym rejonie wraz z nowym chodnikiem. Z ważnych elementów mamy też nową drogę rowerową, która została zrealizowana. Jeżeli chodzi o nawierzchnię asfaltową i szerszy zakres wraz z przejazdem rowerowym, którego w tym miejscu wcześniej nigdy nie było. Chodzi mi oczywiście o przestrzeń w formie przejazdu przez ulicę Wincentego Witosa. Tu po prawej stronie. Tutaj droga rowerowa nie miała przejazdu, teraz ma już go zrealizowanego, oczywiście jeszcze bez oznakowania poziomowego. Jeżeli chodzi o sam dojazd dla samochodów i pieszych, jest już on całkowicie gotowy, pomijając tu mały ubytek w barierkach, który nie łączy się ze starą konstrukcją. Domyślam się, że to będzie zrealizowane w najbliższym czasie do tego zejścia technicznego. Natomiast po drugiej stronie, czyli po stronie Warszawy, mamy już całe oznakowanie zrobione od momentu, kiedy się zakończyła tamta inwestycja. Tu są betony, jedne są tu, pół chwilę później są drugie, więc możliwości przejazdu do samochodów nie ma, więc nie łudźcie się, że przejdziecie nawet chodnikiem, bo na chodniku też są poustawione betony. Więc jak coś, przestrzeni i możliwości w tym miejscu przejazdu nie ma. Natomiast to jest najważniejsze. Aktualnie trwają prace wykończeniowe i wszystkie prace, jeżeli chodzi o zakończenie tej inwestycji, mają być zrealizowane w lipcu 2025 roku. I wtedy też zakończy się budowa. Kiedy się zakończy budowa, nastąpi proces odbiorów technicznych. W związku z tym, że to jest na granicy i trzeba wdrożyć tutaj całą nową organizację ruchu, to chwilę potrwa. Dlatego też planowane oddanie do użytku tej inwestycji jest na przełomie sierpnia i września 2025 roku, więc sobie jeszcze chwilę poczekamy. Także spokojnie, wiadukt bez dojazdu będzie wchodzić jeszcze bez ruchu samochodowego swoje 12 urodziny. Także, ale to już będą ostatnie, to już na pewno będą ostatnie. Niemniej, no, cała inwestycja właściwie jest już gotowa, tak? Brakuje oznakowania poziomowego w głównej mierze, no i pomijając to właśnie samych znaków pionowych, znaczy oznakowania poziomowego, pionowego, no i tych barierek w tym miejscu, jeżeli chodzi o połączenie nowej ze starą konstrukcją obok schodków ewakuacyjnych, jeżeli w ogóle w tamtym miejscu będą montowane. Ale wydaje mi się, że tamte barierki chyba powinny być ze względu bezpieczeństwa zrobione, jeżeli chodzi o przejezdność w tym miejscu. Tymczasem, jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze Was zachęcam do zostania patronami Awizonosza. Jeżeli chodzi o jakieś autobusy jeżdżące tutaj, nie mam pojęcia, bo jakby to zależy od Zarządu Transportu Miejskiego, który w tym temacie się jeszcze nic nie wypowiedział. Natomiast zobaczymy, może coś tutaj pojedzie, ale na pewno dopiero po wrześniu będziemy takie plany mogli snuć. Tymczasem do zobaczenia już niedługo w kolejnych materiałach na moim kanale, a kolejny film może będzie już z oddania do użytku tej inwestycji. Na pewno będzie coś w sierpniu. Tymczasem do zobaczenia. Cześć!